Cześć, dzień dobry. Witam. Który dzisiaj jest? Który dzisiaj jest? 7 grudnia! 7 grudnia witam i mam niespodziankę.
Hej, cześć, niespodzianką! O Jezu, jakie to było nie... Jak to nazywa? Nie flattering.
To nie było flattering, ale możemy zostawić.
Nieważne, bez przesady. Tak.
<laughs> Przyjechała do mnie Łucja, moja najlepsza przyjaciółka Łucja, moja wspólniczka Łucja, nasza V-magowa redaktor naczelna. Łucja pomagała mi wybrać choinkę, pomagała mi ją trochę przetransportować, w ogóle wiozłyśmy ją autobusem, co było strasznie śmieszne. Którą wybrać?
Dobre pytanie. Czy to ma jakieś znaczenie? Wszystkie są takie są ładne.
Nie wiem.
<laughs> One są wszystkie takie raczej, widzę, nabudowane.
Bardzo ładne są. Nie spodziewałam się, że będą takie ładne.
To się wiesz, to się właśnie otwiera tutaj, to są włochate.
Ale to chyba za duża dla mnie.
Stań obok niej.
W sensie nie, że za wysoka, tylko za
Aha, szeroka. No tak, bo to się musi jeszcze zmieścić.
bardzo spakowana.
Nie, ta ma za łyse tutaj. Ma takie za łyse.
A tu za łyse. To może ta.
No to jest bardzo, taka jest wyższa niż pozostałe.
Tu się gwiazdka zmieści tak ładnie.
Tak. Jest szeroka.
<laughs> Moja pierwsza choinka w życiu! Ale da się przewieźć choinkę, nie mając prawa jazdy ani samochodu. Jest ci tak tam wygodnie?
Nie.
Nie. To możesz usiąść normalnie. No. A teraz Łucja wstawiła ziemniaczki. Będziemy zaraz jadły obiad. Będziemy jadły pieczone ziemniaczki z kotletem, burgerem.
Incredible.
Incredible burgerem. Nie, incredible? Tak, incredible burgerem. I zrobię sałatkę do tego. A teraz ze szpinaku z awokado, papryką i pomidorem.
Jaką?
I z oliwą, solą i pieprzem.
Jaz.
No, moja ulubiona. To jest jedyna sałatka, którą jestem w stanie zjeść. Jeszcze bym wolała rukolę zamiast szpinaku, ale nie mam rukoli. Nie, nie rukolę, roszponkę.
Roszponkę. Nie, to dobrze, to roszponka.
Roszponkę. Rukola nie, roszponka tak.
Ale roszponka, no dobrze bym zrobiła.
No. Tak więc w filmach niedługo będzie ubrana choinka w tle. A tak jak obiecywałam, pokażę, jak ubieram choinkę, pokażę, jak robię łańcuch less waste'owy i jak robię inne dekoracje less waste'owe, bo jakby te bombki to nie wszystko, bo będę robiła jeszcze takie gwiazdki z krepiny.
Będziesz jeszcze robić?
Nie wiem, czy mi to...
Sama obejrzę i zrobię, bo nie wiem.
No. Mamy gorącą czekoladę. Jest gorąca czekolada z guaraną. Powiedz, czy dobra. Będziesz miała wąsy pewnie.
Dobra.
Mhm.
To jest kakao z guaraną o smaku solonego karmelu.
Zajebista. Mhm. To jest solony karmel, to jest mój ulubiony smak i no, jest przepyszny i naprawdę Ty piłaś to wcześniej?
I jest pyszne. Tak, tak, bo moja koleżanka z pracy kupiła takie i oni to piją zamiast kawy w pracy.
A gdzie to można dostać?
No ja w Veganzie kupiłam, można to kupić w DM-ie, można zamówić na sieci.
Mhm.
To jest dość drogie niestety, tak więc raczej nie będę sobie kupowała tego ciągle. Ale jak byłam dla ciebie w Veganzie, żeby ci kupić wyprawkę, to zobaczyłam i pomyślałam właśnie, że miło będzie wypić takie kakałko.
No. Mhm.
No, tak. W ogóle Łucja po to przyjechała, żebyśmy ustaliły strategię na 2020 rok V-magową, tak więc na pewno jeszcze po tym weekendzie nie będziemy się z wami dzielić informacjami na ten temat, ale jeśli będą jakieś zmiany, to będziemy wam dawać znać, kiedy tylko będzie trzeba o tym dać znać.
Ogarniamy. Tymczasem stygnie ci kakałko.
Tak, tymczasem stygnie mi kakałko, tak więc kończę. Widzimy się później. Pa, pa!
Cheers!
Taki obiadek zrobiłyśmy wspólnymi siłami. Tu jest ten Incredible Burger, który krwawi. To jest niesamowite. To jest wegański burger, jakby ktoś miał wątpliwości. Tu są ziemniaczki, które Łucja zrobiła. Jej sekret. Jaki jest twój sekret?
Dodaję mąki. Posypuję ziemniaki mąką, dzięki temu są bardziej chrupiące.
Nigdy tego nie zrobiłam, ale faktycznie wyglądają na mega chrupiące. A tu jest suróweczka, którą natomiast zrobiłam ja. Jest mega prosta. Wszystkie składniki widać już na talerzu, nie muszę nic tłumaczyć. I będziemy oglądały
The Night Before Christmas.
The Night Before Christmas. Netflix ma najgorsze, najlepsze filmy świąteczne na świecie. To jest nasza tradycja z Łucją, że oglądamy przynajmniej jeden, a najczęściej ze trzy w grudniu. I te filmy są naprawdę tak złe, ale jednocześnie są taką przyjemnością, żeby je oglądać. To jest rycerz, który z XIV wieku nagle znalazł się w XXI wieku w Ohio. No. I oczywiście będzie się całował z Vanessą Hudgens. Jaki dajesz rating filmowi? Czekaj jeszcze raz.
<laughs> O, no.
Czekaj.
<laughs> A, to jest moja reakcja.
9 out of 10.
Night. <laughs> Circle. A perfect circle.
Circle, circle. Obejrzałyśmy ten film i był po prostu no najgorszy z najgorszych. Nie wiem, czy to...
Nie, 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 widziałam gorsze.
Myślisz, że to był najgorszy? Widziałeś gorsze, ale gorsze Netflixowe, świąteczne, czy...
To nie był najgorszy. Nie, widziałam gorsze świąteczne filmy Netflixa w zeszłym roku.
A teraz już zjadłyśmy, wypiłyśmy czekoladki, obejrzałyśmy film, teraz zabieramy się do roboty, tak?
Kawa i do roboty. Kawa do roboty. W sensie kawa przy robocie.
O 18 ty kawę będziesz piła?
Tak. Ja mam pracować jeszcze dzisiaj i obejrzeć film.
To tak.
No dobra. Zrobiłyśmy masę roboty, masę dobrej roboty. Siądę koło ciebie. Masę dobrej roboty, nic wam nie pokażemy, bo to wszystko to są sekrety, ale będziemy was informować o wszystkich zmianach, planach i tak dalej. I jesteśmy wykończone. <laughs> To były generalnie jakieś tylko 4 godziny pracy, co nie wydaje się bardzo dużo, ale było to tak intensywne myślenie i tak intensywne nie tylko, również emocjonalnie, bo jesteśmy z V Magiem bardzo związane tak uczuciowo, emocjonalnie i to jednak nasza dzidzia.
Emocjonalnie. <laughs> Tak.
No, ale myślę, że będzie fajnie i myślę, że będzie wam się podobać. Mam taką nadzieję.
Ja też. <laughs> Ja już nie mam nic więcej powiedzieć.
No.
Robimy grzańca no nie na pocieszenie, tylko na zrelaksowanie się. Nie mamy się po czym pocieszać, ale tak na taki chill.
Tak, tak. Nie, wersja jest w ogóle bardzo optymistyczna i tak dalej, tak więc nie musimy się po niczym pocieszać.
Ja.
A ja mam najpiękniejszą choinkę na świecie. Tam jest. <laughs>
Tam.
Tam. Tam jest moja choinka. Kocham ją.
Ma jakieś imię? Stella.
Nie, bo myślałam, że Zuzia.
Też ładnie.
Ładnie. To jest moja choinka Zuzanna. Jest na dworze taka szarwa, jak widać. Może nie widać tego aż tak dobrze, ale jest taka szarówa, że aż musiałyśmy zapalić światło, mimo że jest dopiero 12:30, ale dzień dobry w niedzielę. Łucja jeszcze tu ze mną jest. Tu o.
Ejo.
<laughs> Teraz, dzisiaj wszystko to, co wczoraj zaplanowałyśmy, całą tą strategię, którą wymyśliłyśmy, wszystkie działania, które wymyśliłyśmy, które chcemy zrobić, teraz będziemy wrzucać w kalendarz. Mamy taki super kalendarz od pani swojego czasu, który obie sobie kupiłyśmy w zeszłym roku. To jest planer roczny z suchościeralny, czyli można napisać i później zmazać.
Suchościeralny.
No najlepiej nie palcem.
No palcem to gorzej, ale ściereczką ładnie schodzi.
Tak więc Lucy i Coco planują 2020 rok w V Magu. Obie siedzimy jeszcze w piżamach, wypiłyśmy kawkę, obejrzałyśmy dwa seriale, takie mini filmy, takie dwa odcinki na Netflixie tego Movies That Made Us, nie wiem jak to po polsku przetłumaczyli, ale bardzo fajne, polecamy, naprawdę można się mega ciekawych rzeczy dowiedzieć.
Odcinki. Movies That Made Us.
Obejrzałyśmy Home Alone, czyli Kevin sam w domu i
Dirty Dancing.
Dirty Dancing. Zabieramy się do roboty, już dzisiaj był relaks, teraz jest robota.
Piu, pał, pu, pu.
No, to będzie ciężkie.
Damy radę.
No. Łucja już wyjeżdża, tak więc jedziemy na autobus odprowadzić Łucję. Prawda, Łucja?
Prawda, Weronika?
Jak ci się podobało?
Bardzo miło. Jak na Berlin to już w ogóle.
Bo nie wychodziłyśmy z domu w ogóle.
Ultra miło. To był najmilszy weekend w Berlinie ever.
Łucja już pojechała, odprowadziłam ją na busa, na jej Flixa, tak więc właściwie to już zaraz będzie w Szczecinie, bo to jednak jest bardzo blisko. Ja zjadłam kolację, upiekłam ciasto, a na jutro, bo jutro mam ostatni dzień w pracy, a teraz chilluję, odpoczywam, oglądam kolejny odcinek The Movies That Made Us. Naprawdę, no, hilarious, czyli bardzo śmieszne. <laughs> Bardzo mi się podoba ten film, ta seria. To są 4 odcinki po około 45 minut. Świetna, świetna rozrywka na taki chillowy weekend. A tymczasem za 7 minut wyciągam ciasto z piekarnika, a z wami się żegnam. Jutro mam ostatni dzień w pracy, dlatego piekę ciasto. Bardzo się cieszę, że jest to ostatni dzień w pracy i już od wtorku będę miała wolne do końca roku i będę mogła się zajmować tylko V-Magiem. A od 2 stycznia <laughs> zaczynam nową pracę, tak więc może być trochę bardziej wymagająco na samym początku na pewno, bo jednak nowe miejsce i tak dalej. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani takimi filmami bardziej o jakby pracy w Berlinie, czy na przykład o tym, jak szukałam pracy. Wiele osób jest trochę zdziwionych, że jakby szukanie pracy jako designer jest tak skomplikowane <laughs> i tak dziwne i w ogóle wieloetapowe i tak dalej. No więc dajcie znać, może ktoś z Was byłby zainteresowany, jeśli nawet się znajdzie jedna taka osoba, to nagram i może jeden z tych vlogmasów poświęcę właśnie tej tematyce. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego poniedziałku i jeśli macie ochotę, to zasubskrybujcie, tu na dole można zasubskrybować. Jeśli Wam się podobało, to dajcie kciuka w górę. No. Pa!